Cześć, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym automasażowi. W dzisiejszym odcinku będziemy masować mięsień strzałkowy. Jest to tutaj ten mięsień po tej bocznej stronie goleni. Co jest ciekawostką, kiedy mięśnie te są naprawdę napięte, kiedy praktycznie posiadasz blokady w tych mięśniach, możesz odczuwać bóle tutaj zaraz ponad kostką, w tych okolicach zewnętrznej części. Co jest przyczyną powstawania tych napięć? Bieganie. U osób, które lubią dużo biegać, czasami kiedy przesadzą z tym bieganiem, często te blokady właśnie mogą wytworzyć się w tych mięśniach. Kolejną przyczyną powstawania są różnego rodzaju wady postawy, między innymi płaskostopie, czy chociażby syndrom krótszej nogi. Także u osób, które, taka ciekawostka, także u osób, które lubią spać na brzuchu, często one właśnie śpią z tymi stopami ułożonymi na płasko w ten sposób. To też może doprowadzić do wielu blokad w tym mięśniu strzałkowym. Czy oczywiście, jak już wcześniej tutaj znacie, już wcześniej powtarzaliśmy o tym, u kobiet noszących szpilki. Dobra, zaczynajmy w takim razie. Do tego masażu będziemy potrzebować piłeczkę tenisową. Układamy sobie ją na podłożu w ten sposób. Dociskamy. Teraz tak, jedną ręką dociskamy stopę, drugą kolano i zaczynamy powolny masaż. Masaż zaczynamy od takiego roztrząsania na boki tej stopy i całej nogi. W ten sposób. Następnie rolujemy tą piłeczkę w górę. Kiedy znajdziemy coś bardziej bolesnego, jakieś większe napięcie, znowu roztrząsamy, używając praktycznie tej prawej ręki, roztrząsamy to, tak troszeczkę na boki w ten sposób. I znowu rolujemy. Szukamy następnego bolesnego punktu, tak zwanej blokady, czyli punktu spustowego. O, ja tutaj naprawdę coś odczuwam w tym miejscu. To musi być jakaś Jakieś napięcie po ostatnim bieganiu. Roztrząsamy w ten sposób. I znowu rolujemy się. Teraz możemy, jak już doszliście tak troszeczkę tutaj prawie do końca, można zmienić pozycję. Dociskamy sobie tą prawą teraz ręką kolana i możemy naprawdę teraz sobie tak roztrząsać, czyli tą stopę i całą nogę przybliżać i oddalać od siebie. Dokładnie w ten sposób. Świetnie, czuję, jak się to wszystko roluje. Już jesteśmy tutaj blisko kolana. Co jest ciekawe, w momencie, kiedy zbliżam się już do tego kolana, czuję, że tych napięć jest coraz więcej, czyli tych takich blokad. Roztrząsam i znowu przesuwamy troszeczkę w górę i możemy teraz tą całą rutynę powtórzyć, czyli delikatnie schodzimy w dół, znowu znajdujemy jakąś blokadę, roztrząsamy w ten sposób, czyli przesuwamy, przybliżamy tą stopę do siebie i od siebie, oddalamy i powtarzamy całą rutynę tutaj przed kostką. I następnie można sobie wszystko delikatnie rozmasować, czyli tutaj naprawdę poprawić to ukrwienie oraz tak kilka razy roztrząsnąć tą nogą. Po wymasowaniu lewej nogi całą tą procedurę powtarzamy po tej stronie prawej.